Psz, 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 psz. Psz, psz, psz. Dupa. Dupa, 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 dupa. Włączy się to, czy się nie włączy? No, szybciej. No, działaj. O, coś się dzieje. Coś się dzieje niedobrego. O kurde, chyba zepsułem komputer, ale nie- nieważne. Włącz się, włącz się, no. O, dobra, włącza się. Manę sześć. Tutaj zobaczymy całą czołówkę tej pod-, przepotężnej gry, którą dzisiaj nagrywam. W ogóle dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Y, Tutaj jest odcinek. Sobie troszkę wyciszę. Y, Tutaj mamy odcinek z gry Them's Fightin' Herds. I powinno być git. W związku z tym, że jedna osoba napisała, aż cała jedna kurde bele osoba napisała komentarz pod poprzednim odcinkiem, to znaczy, że ktoś ogląda, czyli kontynuuję. Ostatnio byłem mało żywy, bo tak, ale dzisiaj już jest dobrze. Właśnie sobie mam kawę, będę sobie ją siorbał. Blah. Kafedor z Biedronki, polecam. I walnąłem tak potężnego kloca, że teraz jestem rozbudzony. Dobra. Yy, idziemy w stronę historii. Story. Albo w sumie practice. A nie no. Trenowanie jest dla ciot. Lecimy story. A jak się to uruchamia? A, pod Z. Dobra. New game. Z. Intermediate. Nie, nie umiem czytać po angielsku. Kurde bele. Wiem, co to znaczy, a nie umiem przeczytać. Dobra. Dajemy najtrudniejszy poziom trudności, czyli beginner. I lecimy. Prolog. Czekajcie, bo to trzeba sobie przetłumaczyć. How strong. Dobra, dobra, dobra. Nie, to jest nieważne. Czekaj, jak... Co mam kliknąć? Enter? Nie. Resume. Z? A, Z. No coś się tutaj zjebało, jak widzimy.
No, ktoś tutaj przeżył. Mur, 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 mur. Cicho. Za- Zadziwieni, że duchy, demony, demony dupy. Dobra kawa, chociaż wystygła. Grass Eater. Pożeracz trawy. O nie! Mm, Nie dziwne, że się przestraszyli, bo jak można wpierdalać trawę, trzeba być upośledzonym na umyśle. Jesteś upośledzony, Ribonie. Przykro mi. Ech, ja kurwa! No.
No i tak się zaczyna historia. Ogólnie z tego, co widziałem, to chodzi tutaj o to, że będzie dużo okrucieństwa wobec zwierząt, czyli bardzo dobrze, bo na tym kanale tylko propagujemy okrucieństwo, okrutną walkę, okrutnych rzeczy się tutaj dopuszczamy. Będzie niezły rozpier... O, Teksas. Nie. Super imię. Polecam. Ta Arizona, no bo... A... Jego stary nie kochał, ją też. Jak można tak dzieci nazwać? To, to podlega pod jakieś regulacje prawne. To jest przemoc. Jawna przemoc wobec dzieci. A tutaj przemocy wobec dzieci nie lubimy. Zwierzęta, ludzie, wszyscy. Ale nie dzieci. Dzieci nie wolno tykać. Bo dzieci należą do papieża.
No i co się drzesz? Pojebało cię? Się przestraszyłem tutaj, jak tak wrzasnął znienacka. No i znowu się drze, debil. No, osrali majty, nie chcą, nie chcą się klepać. No i z- mam cię zabić w pierwszej kolejności. Drze się debil, zamiast ładnie uargumentować swoje zdanie, to mówi nie, bo nie, no d- idź, idź stąd, wynoś się, do widzenia. Bardzo dobrze, kurde, spieprzaj babo! Do widzenia, kobiety w- nie mają zdania. Bardzo dobrze.
No i dobrze. Jakie zbliżenie taktyczne. Ue. No. Mam nadzieję, że teraz się zacznie walka na śmierć i życie. Albo i nie. Ale zadupię. Ue. Czekaj, Z. Aha, dobra. Jak mam przez tą rzekę niby przejść? A, tak. Po prostu mogę przepłynąć, dobra. Sterowanie jest już dziwne, bo steruje się na strzałkach, a funkcje przypisane są do klawiszy tam Z, A, S, D. No, niespotykane, niespotykane, to już jest pierwszy punkt taki, że tak powiem, szokujący w, w przypadku tego tytułu, natomiast what the? Dobra, lecimy dalej z historią, nie będę się jąkał tutaj. Ktoś zawalił most, ktoś rozdupcy most, brzydko, nieładnie. I musimy szukać innej drogi, no to szukamy. Czekaj, tutaj jest... Gdzie jest inna droga? Pokaż mi. Tutaj chyba. Kaktus. O! Potężny atak! Potężne tąpnięcie. Bizona. Chyba bizona.
A znowu się pomyliłem, no. Sterowanie jest naprawdę dziwne. Nietypowe, ale grafika jest średnia. Znaczy fajna. Chwila, bo tutaj muszę teraz skakać. Hop! Muzyka jest potężna. No, spadłem, jak debil. Dobra, jeszcze... No kurde! Nie umiem skakać. Dobra, wspięte. Uff. I biegniemy. O, kolejny tajemniczy, świecący kamień. Znowu pomyłka. Znowu, no kurde! Nie nauczę się nigdy sterować. Chwila, bo tutaj widzę fajnego kaktusa. Czy mogę do niego podejść? Nie, bo spadnę. A tu jest jeszcze ognisko jakieś. Coś z tego ogniska mogę... A mogę, mogę. A do czaszki? Dobra. Nic fajnego poza kośćmi i ogniskiem. Let's do this. Robimy to. Będziemy znowu skakać. Znaczy... O kurde. No i spadł debil. A nie, nie spadł, dobra. <laughs> Znowu spadł. Aaaa. No kurde. No nie umiem tego przeskoczyć, no. Proszę państwa, no. Kurde!
You're in for a wallop. You're in for a wallop.
Dobra.
A mogę się tym złapać lasem? Nie. Kurde no. To nie przeskoczę. <laughs> Kurwa. Czemu ja nie mogę tego przeskoczyć? Aaaa. Halo! Czemu? A. No jak to mam zrobić?
Got milk?
Aaaa. Aaaa. No kurde, skacz! Brr, brr, brr. To też nie skoczę, no kurde! Eee! Czemu ja nie mogę tego przeskoczyć? Super jump forward. No. Brrr. Czemu to się tak robi? Czemu ja nie mogę tego przeskoczyć? Aaaa. Dobra, nie przeskoczę tego. Mam to głęboko gdzieś chyba. Czy nie? Czy próbuję? No chyba próbuję, dobra. sto tysięcy lat świetlnych skaczę. Aaaa. I poza tym mówię jak debil, bo lata świetlne to jednostka odległości, a nie czasu. Kurwa, kurde. Kretyn. O. Jak przez to przeskoczyć? Aaaa. Nie no, spadam znowu. Jak tu się skacze? O. Super jump forward. Jak mam niby ten jump forward zrobić? Nie da się. Nie da się. Aaaa. Coś zrobiłem. Coś zrobiłem. Coś się udało. Poklikałem byle jak. Jeszcze raz, jeszcze raz byle jak. Skacz! Nie! Prawie, prawie się mi udało, kurde. Jak ja to zrobiłem, że tam przeskoczyłem? No proszę, kurde, jak się tam sk- doskakuje? Jak się robi super jump forward? No! Oh, fast!
Here's the beef.
Matko proszę Najświętsza, jak? Niech mi to ktoś wyjaśni, jak, jak mam to przeskoczyć, kurde. Ua, raz by się prawie udało i teraz znowu się nie uda.
Jak to tak może być? Gra śmieje mi się w twarz za bycie kretynem. Kurde. No działaj. To mi pokazuje, co mam robić. Super jump forward. No jak? No jak? Jak to mam zrobić? No, już spada. Głupi bizon. <laughs> Nie spadaj, bizono. Brr. No i nie dam rady tego przeskoczyć, no. Nie umiem. No jak? Raz mi się udało, a co, dwa razy mi się nie uda. Dobra, nie umiem. Skończyła mi się cierpliwość. Oceniam grę na mocne. Ile tu mogę dać? cztery na dziesięć. Bo grafika ładna, historia normalna, ale nie umiem przeskoczyć przez rozpadlinę, więc tutaj będzie cztery. Ej, tyle. Dobra. Dobranoc.